Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was na kanale Budujemy Coś Fajnego. W dzisiejszym odcinku pora wejść do środka naszego domu, ponieważ ostatnio stawialiśmy wewnętrzne ścianki, więc pora pokazać Wam pomieszczenia, które nabrały kształtów i możecie dzisiaj je razem z nami zobaczyć. Zapraszam! Na samym początku jesteśmy w wiatrołapie. Początkowo to były dwa oddzielne pomieszczenia. My zdecydowaliśmy się je połączyć, aby zyskać przestrzeń, bo wiadomo, docelowo będzie tutaj stała jakaś szafa dla gości, więc zależało nam na tej przestrzeni. Z tego miejsca możemy dotrzeć też do naszego garażu. Tam mamy dwa wejścia, ale to później. Zapraszam Was do środka. Tutaj mamy największą przestrzeń naszego domu, ponieważ jest tu połączonych kilka pomieszczeń. Jest salon, na którym będzie w środku stał narożnik. Mamy jadalnię, w której będzie duży stół. Mamy kuchnię, która jeszcze będzie oddzielona wyspą. Jeśli chodzi o kuchnię, to tutaj mamy też przejście do spiżarki, która będzie zabudowana meblościanką, więc docelowo nie będzie jej widać, ale będzie służyła nam oczywiście do przechowywania żywności i różnych sprzętów. Idziemy dalej korytarzem. Tu oczywiście wnęka na kominek. A po tej stronie mamy pierwszą z łazienek. My łazienki mamy dwie, ta będzie łazienką z prysznicem. Na ten moment jest tam troszkę ciemno, natomiast możecie zobaczyć, jak to właśnie też wygląda. Początkowo w projekcie była to garderoba połączona z toaletą. My zdecydowaliśmy się przearanżować to pomieszczenie, ponieważ zależało nam na większej łazience. Idziemy dalej. Tutaj mamy kotłownię. Na początku również to były dwa e, pomieszczenia osobne, ponieważ było to pomieszczenie gospodarcze, właśnie i kotłownia. My zdecydowaliśmy się te dwa pomieszczenia ze sobą połączyć. Tutaj będzie jakaś pralka, suszarka, piec. E, dlatego zależało nam na tym, żeby to było większe pomieszczenie, aby nie było e, wielu par drzwi. Idziemy dalej. Mamy tutaj pomieszczenie do pracy, które docelowo będzie służyło jako gabinet. Pracuję w domu zdalnie, więc dlatego to było dla mnie ważne, aby mieć w domu taką przestrzeń, gdzie będę mogła oczywiście w spokoju popracować. Dlatego takie pomieszczenie akurat u nas. Idziemy dalej do garderoby. Ona docelowo miała być tam wcześniej, ale ze względu na układ pomieszczenia wygodniej było ją zrobić tutaj. Po dwóch stronach będą oczywiście szafy, dlatego jest to fajne miejsce, które było też moim marzeniem. Idziemy dalej.
I docieramy do drugiej łazienki. Jest to łazienka, w której będzie wanna wolno stojąca. A i tak się prezentuje już ta przestrzeń. Następnym pomieszczeniem jest pomieszczenie na kiedyś. Jak to się śmiejemy? Z tego względu, że rzeczywiście myśląc kiedyś o założeniu rodziny, to będzie jeden z dwóch pokoi, które będzie nam do tego też tutaj służyło. No a teraz przechodzimy do sypialni. Sypialnia jest nieco większa, ponieważ tutaj nie dość, że będzie łóżko, to jeszcze miejsce na jakieś lustro, na jakieś krzesło, więc jest to sporawa przestrzeń. Ostatnim pomieszczeniem, które chcę Wam pokazać, jest drugi pokój, który tutaj możecie zobaczyć. Tutaj z niego jest tak jak z sypialni wyjście na taras. Także tak się prezentuje. Wracamy korytarzem. Wejdźmy jeszcze na chwilę do garażu. Ostatnim razem, jak pokazywaliśmy Wam garaż, jeszcze był w trakcie lania stropu. Dlatego tutaj możecie już go zobaczyć finalnie. Jest to garaż dwustanowiskowy, w którym są oczywiście też przestrzenie okienne i prezentuje się następująco. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku, a w kolejnym już niedługo będziemy mieli wstawiane okna, także tej części nie mogę się sama osobiście doczekać, także do zobaczenia, obserwujcie nas.